Dzisiaj od tego, od naszej ukochanej siostry Miriam. Znamy ją dobrze, znakomitą pustelniczkę, jedną z nielicznych w tym kraju, która jeszcze dodatkowo ma śluby milczenia. I dzisiaj chciałem powiedzieć o siostrze Miriam, ale jeszcze bardziej o jej siostra Miriam ma kota ukochanego. Ten kot wabi się Tropek. No i jak się łatwo pewnie domyślacie, siostra Miriam kocha te swoje koty i tego Tropka, który w przeliczeniu na ludzki wiek to już ma prawie 100 lat. No, należy do naszego pokolenia seniorów. Siostra karmi tego kotka, wozi go do lekarza, karmi go, słuchajcie, dostałem niedawno w podarunku, no, słuchajcie, to się nazywa Dolina Noteci. Sam spróbowałem, słuchajcie, znakomite. No cóż, dopiero kot, no przeszczęśliwy jest. Słuchajcie, i dlaczego o tym kocie opowiadam? Dlatego, że siostra jeszcze ma drugiego kota, ale dzisiaj poprzestańmy na tym jednym i ma od niedawna myszkę. I chciałem dzisiaj powiedzieć o miłości myszki i kota, która jest normalnie niemożliwa. Co się musi stać i co się stało w pustelni siostry Miriam, że Tropek, tak? Tropek pokochał myszkę i odwrotnie. I właściwie z siostrą <laughs> taką więź przyjaźni, miłości utworzyli. Otóż, jak się łatwo domyślacie, myszka i kot są odwiecznymi wrogami i nawet jak mają, myszka też ma prawie w przeliczeniu 100 lat, też jest seniorką. Potrzebna jeszcze jest jedna osoba, która ich połączy, czy właściwie miłość, która sprawi, że nawet te zwierzęta zbliżą się do siebie i pokochają się. Tak więc dzisiaj chciałem powiedzieć o tym, że potrzebny jest ktoś, kto darzy miłością świat zwierząt, ludzi, cały świat ogarnie swoją miłością. I dzisiaj o tej miłości jest mowa w Ewangelii, którą Jezus na różne sposoby ubiera w swoje obrazy. Dzisiaj daje nam dwa takie obrazki. Pierwszy to jest sól, że sól jest po to, żeby była solą, żeby nie wyschła, żeby się rozpuściła, dając smak całej potrawie. I wy jesteście światłem świata. Nie po to to światło jest nam dane, światło Boga, światło wewnętrzne, żeby je zamknąć w czterech ścianach własnego domu. I dlatego myślę, że I ja, i pewnie wielu z nas instynktownie szuka ludzi, którzy są takim światełkiem, taką solą. Tak jak dzisiaj ktoś wszedł do kościoła wcześniej i mówi, gdzie jest ten piec? A ten piec jest tutaj w bocznej kaplicy, po lewej stronie. No słuchajcie, no wiem, że to myśl banalna, ale po prostu czy nie trzeba słów, żeby powiedzieć, że piec jest po to, żeby nie to, że stał i był ładny, tylko ładnie wyglądał, tylko żeby ogrzać swoje zziębnięte dłonie i zziębnięte serce. I tak samo jest z ludźmi, tak samo jest z siostrą Miriam, tak jest wielu, wczoraj, nie dalej jak wczoraj słyszałem, no, wzruszającą historię lekarza, profesora, nie wymienię nazwiska, bo to znana postać w świecie lekarskim, dla którego on był sierotą i ta mama już nieżyjąca była takim światłem, że całe życie patrzenie na ludzi to jest to światło, ta bliskość, ta sól tej mamy już wiele lat po jej śmierci i napisał dla niej wzruszający taki wiersz. Tak samo pozwólcie, że wspomnę nie dalej jak w grudniu, tutaj niedaleko mieszka pani Ewa Błaszczyk, jest Fundacja Akogo i akurat ktoś wyjechał na urlop i przyjechała w zastępstwie pani z Ukrainy imieniem Maryja. Słuchajcie, bardzo jest nieśmiała Maryja i słabo mówi po polsku. No, w związku z tym łatwo się można domyśleć, że za wiele nie mówi. Ale do dziś dnia, chociaż już upływa tyle czasu, wszyscy tam w tej fundacji, kiedy Maryja przyjedzie. Dlatego, że są ludzie, którzy jak ten piec, jak ta sól, jak ten ogień, no, niosą miłość i niepotrzebne są słowa. Ważne oczywiście, żeby ktoś z tą świeczką chodził z tym paschałem, albo jak szalom tam z tą gitarą, tam śpiewają, tam głoszą Ewangelię. Oczywiście dobre, ale miłość Boga często się wyraża tak jak ten wspomniany piec, albo jak taka niema, pełna taka ascezy, bliskość, no wspomnianej tu, przepraszam, że tak o siostrze dzisiaj dużo mówię, siostry Miriam. Dzisiaj chciałem właśnie przybliżyć ten najprostszy obraz i powiedzieć, że no, za Jezusem, że my mamy być tą solą, tym piecem, tym ogniem. No i nie po to, no jak jest solą? Najpiękniejszy przykład to jest oczywiście Jezus Chrystus, który co? Był solą tej ziemi, dał się rozpuścić w tej potrawie tego świata. Nieraz marzymy, żeby wszyscy tam się przyjęli chrzest, nawrócili. No to bardzo oczywiście piękne i wzruszające, Ale często jest chyba tak i być może w intencjach Jezusa jest tak, żeby nawet jeśli nas będzie niewielu, tych chrześcijan, z tym ogniem Chrystusa, z tą solą, to żeby nadać sens światu. No i na różne sposoby w historii próbowaliśmy nadać sens światu. Pozwólcie, że wspomnę Adama Mickiewicza, Dziady, po powstaniu, którym to listopadowym napisał te Dziady i tam ksiądz Piotr mówi że Polska jest Mesjaszem świata. Czyli no, Polska przejęła, taka ukrzyżowana przez tych zaborców i ona będzie tym światłem dla innych narodów. No, nie chcę, broń Boże, wyśmiewać tej zasady, ale ta zasada pojawia się w różnych pokoleniach. Może pamiętacie, że powróciła stosunkowo niedawno, w czasach papieża Jana Pawła. To wtedy ja też czułem dumę, jakiego my papieża mamy wspaniałego, a w ogóle katolicy z Polski to w ogóle jest towar eksportowy, najlepszy na świecie. No niestety po latach okazało się, że ta sól jest cokolwiek zwietrzała i być może, że jeden z powodów, dla których tak się stało, jest to, że ta sól nie rozpuściła się, nie dała się jak Jezus ukrzyżować, rozdać innym. I tak jest na każdym kroku. Trzeci przykład, nie wiem, czy takie negatywne warto dzisiaj podawać, ale może sami o tym czytacie gdzieś tam w wiadomościach, w internecie czy w gazetach, że Rosja dziś uważa się za takiego Mesjasza świata, tego, który niesie, on jest katechonem, czyli takim murem, który broni przed antychrystem, a kto jest tym antychrystem? Oczywiście zgniły Zachód, czyli my. No i czy rzeczywiście Moskwa jest trzecim Rzymem, czy Święta Ruś przyniesie nam ożywienie chrześcijańskie? No nie chcę tego też wyśmiewać, bo marzenie o tym jest przepiękne, natomiast rzeczywistość niestety jest zupełnie, zupełnie inna. I dlatego dzisiaj chcę powrócić do tego, że to w małej skali, niekoniecznie mamy gdzieś chodzić, śpiewać piosenki, głosić Ewangelię. Wystarczy, że ktoś będzie niezwietrzałą solą, tak jak wspomniane dzisiaj osoby. A co się dzieje, kiedy sól zatęskni Za swoim przeszłym grzesznym życiem. Pamiętamy może żonę Lota. Lot był uratowany przez Pana Boga z Sodomy, grzesznego miasta. No a żona Lota też uciekła z tego miasta, uratowana przez Pana Boga, no ale w ostatniej chwili z tęsknotą za tą Sodomką i Gomorką odwróciła się, no i zamieniła się w słup soli. I tak sobie myślę, czy ja nie jestem takim słupem soli, co tak, nie no, oczywiście do Pana Boga idę, ale czasami tak się odwrócę za swoją grzeszną młodością. Pięknie było, co? Tak, no właśnie. I to jest taka przewrotność, która w nas czasami tętni. I dzisiaj chciałem, żebyśmy z ufnością zostali solą. Nie bali się tego, że się nasze życie, jak życie Jezusa, kiedyś skończy i czasami to jest w sposób dramatyczny, ale że właśnie ta rozpuszczona, oddana innym sól, która konserwuje, nadaje smak, czy światło, czy ten piec tutaj w naszym kościele, to my mamy być takim piecem. I ktoś, kto potrafi ładne mówić słowa, głosić kazania, niech głosi, ale nie na tym polega ewangelizacja. Według Ewangelii, tak ją dzisiaj odczytuję, dzisiejszej, to jest to właśnie, to jest ta miłość, która jest w każdym z nas. I jeśli potrafimy, żeby ona w nas zaistniała, to nawet pies, nie pies, tylko kot siostry Miriam pokocha myszkę. I nawet to rozdwojone państwo polskie, podzielone na dwa plemiona, choć na milimetr zbliży się do siebie. Amen. Wyznajmy wiarę.